Bez wątpienia wiele osób z niecierpliwością oczekiwało na dzień, w którym będą mogli skorzystać z usług, które zostały ograniczone przez rząd. Salony kosmetyczne i fryzjerskie stanęły już przed nami otworem. W III etapie nie uwzględniono jednak salonów tatuażu, które już wcześniej były wyjątkowo dobrze przygotowane pod względem wymogów sanitarnych. O tym, jakie standardy panowały w studiach tatuażu, opowiedział artysta i właściciel studia Dereniowa, Konrad Nowakowski. Salony tatuażu pominięte w III etapie odmrażania gospodarki, już przed pandemią COVID-19, pracownie tatuażu utrzymywały jeden z najostrzejszych rygorów sanitarnych w całej branży beauty. Przez lata wypracowaliśmy i stosujemy procedury, które pozwalają nam maksymalnie ograniczyć ryzyko infekcji i zakażenia. Poprzez odpowiednią organizację miejsca pracy, dekontaminacji pomieszczeń, stosowanie środków ochrony osobistej i rozwiązań systemowych w lokalu, jesteśmy w stanie pracować czysto i bezpiecznie. Używamy jednorazowego sprzętu, lamp przepływowych UVC plus oczyszczacze powietrza z filtrem HEPA, powiedział Konrad Nowakowski. Biorąc pod uwagę to, jak wysokie standardy sanitarne utrzymują salony tatuażu, ciężko zrozumieć decyzję rządu o rozdzieleniu ich od zakładów fryzjerskich i kosmetycznych, które nie miały wcześniej tego typu wytycznych. Właściciel studia Dereniowa nadmienił również, w jaki sposób przebiegały dotychczas wizyty klientów. Pracujemy na jednorazowym sprzęcie, zużyte igły są przechowywane w przeznaczonych do tego urządzeniach chłodniczych do czasu odebrania ich przez wyspecjalizowane firmy utylizacyjne. W większości jeden tatuażysta obsługuje jednego klienta dziennie, po którym stanowisko jest skrupulatnie i dokładnie dezynfekowane. Stosujemy zasadę czystej i brudnej ręki, dzięki czemu nie przenosimy zanieczyszczeń. Stosujemy środki ochrony osobistej, przygotowujemy miejsce pracy, sprzątamy je i wykonujemy usługi tylko w jednorazowych rękawiczkach. Zachowujemy duży dystans pomiędzy tatuatorami a tym samym klientami, wyjaśnił Konrad Nowakowski. Wiceminister rozwoju poruszyła kwestię branży tatuatorskiej. Cała sprawa oddzielenia salonów tatuażu od pozostałych branż estetycznych wywołała spore poruszenie wśród artystów. W mediach społecznościowych pojawiła się inicjatywa Apel branży tatuatorskiej, która starała się dotrzeć do osób decyzyjnych i wyjaśnić, że salony tatuażu nie stanowią zagrożenia podczas pandemii.
Ich apel został wysłuchany i spotkał się z odzewem. Po ubiegłotygodniowym uruchomieniu branży gastronomicznej i branży beauty przygotowujemy się do kolejnego etapu odmrażania polskiej gospodarki. Zależy nam na tym, aby przedsiębiorcy i pracownicy z tych sektorów biznesu, które do tej pory ponosiły największe straty w wyniku pandemii koronawirusa, możliwie szybko wrócili do swojej pracy. W tym celu już od kilku dni prowadzimy rozmowy z przedstawicielami branży eventowej, ślubnej i rozrywkowej. Za nami również uzgodnienia wytycznych dotyczących funkcjonowania m.in. salonów piercingu i tatuażu oraz solariów, wyjaśniła wiceminister rozwoju Olga Ewa Semeniuk, przytaczana na stronie Ministerstwa Rozwoju. Wypowiedź wiceminister daje cień nadziei, że salony tatuażu wkrótce zostaną otwarte. Nadal jednak nie jest jasne, dlaczego zostały one ujęte w innym etapie odmrażania gospodarki niż salony fryzjerskie czy kosmetyczne. Właściciel studia Dereniowa podzielił się przemyśleniami na ten temat. Salony tatuażu zostały pominięte, ponieważ prawdopodobnie rządzący uznali, że tatuaż nie jest tak bardzo potrzebny jak wizyta u fryzjera czy kosmetyczki. Oczywiście można się z tym zgodzić, ale nie wolno zapominać, że studia to tysiące ludzi, którzy pracując, płacą składki i podatki. Procedury stosowane w naszej pracy zapewniają dużo większe bezpieczeństwo niż w większości salonów fryzjerskich i gabinetów kosmetycznych. Przyjmujemy dużo mniej klientów, używamy wyłącznie jednorazowego sprzętu, a wysoki reżim sanitarny to dla nas standard, który stosujemy od dawna, powiedział Konrad Nowakowski. Kiedy salony tatuażu zostaną otwarte? Wciąż nie wiadomo, kiedy salony tatuażu zostaną otwarte. Najczęściej pada data 1 czerwca, która do tej pory nie została potwierdzona przez rząd. Właściciel studia Dereniowa również liczy na to, że możliwość powrotu do pracy nastąpi właśnie tego dnia. Liczę, że będziemy mogli wrócić do pracy od 1 czerwca i oby tak się stało, bo dużo klientów czeka na moment, kiedy nas otworzą. Nawet ci, którzy w pierwszym momencie, szczególnie po zamknięciu szkół, wpadli w panikę i zaczęli masowo odwoływać wizyty, teraz nie mogą się doczekać wznowienia działalności, nadmienił Konrad Nowakowski. Następny artykuł.